E, Zobacz, McChicken, jak pięknie wygląda księżyc o tej porze. E, Co ty? Nie, przecież to nie księżyc. No co? A co to innego jak nie księżyc? To jedna wielka pizza. Chyba żartujesz. Mówię poważnie, ja wszędzie teraz widzę pizzę. A, to chyba strasznie głodny jesteś. No chyba tak.
Ale pyszne jabłuszka i to picie i pizza. No naprawdę dobre to wyszło.
Wiesz co? Chyba będziemy musieli jak najszybciej zjeść tę pizzę, bo zaraz wszędzie będę widział pizzę. Ciebie będę widział y, jako pizzę, a ty mnie. No tak, masz rację. Mądra rada, musimy koniecznie coś zjeść. Nie coś, tylko pizzę.
O, idą klienci, to zaraz wracam. Okej. Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, oj, możesz, możesz pomóc. E, poprosimy o wielką pizzę na nas dwóch, ale taką naprawdę wielką.
Dobrze, postaram się zrobić największą, jaką tylko mamy. Dobra, trochę dodamy sosu. Dobra, nie zauważam na pewno, że soli do tego dodałam. To wasza pizza.
Ej, Jak fajnie! Dzięki ci.
A ile jesteśmy ci winni?
Eee, 20 zł.
Dobra, to później. Na razie muszę zjeść pizzę, bo nie wytrzymam.
Dobra, pa. To my możemy nadal jeść, bo jestem już głodna.
Ech, ledwie zipie, brzuch mi pęka.
Mi też. Witaj w klubie. E, e, słuchaj, czy tobie się nie wydaje, że ta pizza była dzisiaj cokolwiek e, zasłona?
No, jak tak raz o tym mówisz, to... To muszę ci przyznać rację, tak? Była bardziej słona niż zwykle.
Nie. Będziemy reklamować, czy ci się nie chce?
Może później na razie wybacz, ale nie mam siły na żadne reklamacje. Uf, uf, uf.
Na szczęście dzisiaj jest weekend i nie ma żadnych klientów. Bo przy, przynajmniej możemy sobie wreszcie odpocząć. Nie to co ostatnio. Wczoraj, jak ostatnio właśnie oni, y, no w sumie zawsze jak wa- starali się łączyć diabelski młyn, to zawsze robili, że było za szybko albo za wolno i tak dalej. Więc y, mam nadzieję, że y, następnym razem jak to będą robili, to im już to lepiej wyjdzie. Ej, słuchaj, ja pojedę na zakupy, bo nam się kończy ciasto i tak dalej do pizzy, więc ja zaraz wracam. Okej, to pa.
Ech, teraz chyba powinniśmy coś wypić, nie uważasz?
Tak, jak na prawdziwych dżentelmenów przystało. E, Co proponujesz?
Nie wiem, może jakaś lemoniadka?
No dobra, jedziemy do sklepu.
No dobra, już jestem przez, przed sklepem. Yy, o, tutaj widać, że są jakieś już rzeczy. To ja biorę to wszystko. O, ja cię, wykupiłam wsz- y, wszystkie picia tu, ale fajnie.
Ty, co jest grane?
A co masz na myśli?
No jak to zobacz, tu nie ma żadnego picia.
No fakt. Sklep opróżniony z picia. Co się stało?
Nie wiem, może nie dowieźli. Trzeba złapać jakiegoś sprzedawcę i zapytać.
O, dzień dobry, chcecie coś kupić?
Nie, chcielibyśmy się dowiedzieć, dlaczego nie ma picia. To znaczy tak, chcielibyśmy kupić, ale nie ma picia.
Oj, e, właśnie przed chwilą jedna dziewczyna na takim narwalu wzięła wszystkie picia, jakie wzięła. Powiedziała, że to jej pilnie potrzebne do jakiejś tam pizzerii czy coś.
Skandal! No to, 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 to gdzie my mamy kupić to picie?
A ja mam wiedzieć?
No pan jest przecież sprzedawcą.
Następny sklep jest jakieś 15 kilometrów stąd.
O rany, nie możemy jechać tak daleko. Jesteśmy spragnieni. Poza tym, co to za porządki, żeby jeden klient wykupywał całe picie w sklepie?
Czego się w tych czasach nie robi dla pieniędzy? A poza tym przecież możecie się napić e, solonej e, wody z morza, no bo przecież my jesteśmy na Malediwach i tutaj jest sama woda.
Świetny pomysł. Picie słonej wody. No dobra, coś wymyślimy. Dzięki, na razie.
Dobrze, to do widzenia.
Do widzenia.
Ty, olśniło mnie teraz. A może to nasza znajoma opróżniła to picie?
Ta od narwalka?
No, chodź idziemy, sprawdzimy.
O, hej, co chcecie?
O rany, to ty wykupiłaś całe picie w sklepie?
Kolejną pizzę? Tak.
Ho, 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 dobre. A skąd miałaś tyle kasy?
No przecież się zarabia na czymś. Zapomnieliście i jeszcze na tym.
Mm, No tak, faktycznie. Jesteś, jak to się mówi, em, przedsiębiorcą. No dobra, a mogłabyś nam y, odstąpić trochę tego bogactwa, na przykład w postaci jednej lemoniatki?
Za 15 zł.
15 zł za lemoniatkę?
Za dwie.
O.
No, jak za dwie to może być. Daj 7,5 zeta i ja dołożę drugie tyle i, i mamy le- dwie lemoniadki.
Okej. No to macie.
Dzięki.
No dzięki, fajnie. Miło będzie teraz <laughs> wygooglać lemoniatkę.
Dobra, to pa.
Pa.
Następny dzień.
O, dziewczyny tam stoją.
Słuchajcie, jeśli chcecie zarobić, e, to musicie e, nam w no, e, posprzątać, no, jak to się nazywa? E, Diabelski młyn. Ale to dopiero wieczorem, bo na razie jeszcze przyjdą klienci. Jak sobie już klienci pójdą, bo wtedy na pewno będzie bałagan.
Okej, musimy w końcu jakoś zarobić na tę następną pizzę i lemoniadki, nie?
No właśnie.
No.
No to więc. Yy, tak, później możecie przyjść, jak już będzie zamykane i posprzątać. Sześć godzin później.
E, szuru, buru, szystu, prestu, fistu, bastu, pastu.
Sioro, boro, siostą, prestą, fistu, wastek, tu pestu, ale ciężka ta robota, zaczyna mi się nudzić.
Mnie cokolwiek też. No Chodź może, e, odpoczniemy chwilę, co?
Dobra, rzucamy te ściery i te szczotki i te zmiotki i poleżymy sobie. he?
Śniło mi się, że lunatyku.
Kto tak głośno chrapie? Nie wiem właśnie. Hmm, chodźmy to sprawdzić. Jutro to sprawdźmy, bo teraz mi się nie chce. No, a mi też. Następny dzień.
No czekaj, my chyba zasnęliśmy. Coś mi się wydawało, że, że ja nie śpię, a mi się wydawało, że lunatykuję.
Poczekaj, gdzie my jesteśmy, bracie?
No chyba jesteśmy w tej kapsule na wysokościach.
O rany! Zasnęliśmy i wciągnęło nas tutaj.
Chyba samo się coś włączyło, albo ktoś nas złośliwie tutaj ustawił.
No, co robimy?
Musimy wołać o pomoc! Ratunku!
Hej, słyszałaś to?
Ratunku!
No tak.
Pomocy!
Chodźmy to sprawdzić. A co wy tutaj do jasnej robicie?
No, nie wiem. Pracowaliśmy i zasnęliśmy zmęczeni i coś albo ktoś nas tu wciągnęło.
A może sami się wciągnęliście?
Że- Mm, Może, nie wiem. Przepraszamy w takim razie, ale pomóżcie nam.
Dobra, klik, klik, klik.
E, Żeby tak nie trzęsło. A, a!
Proszę bardzo.
Uff, jestem skonany.
Ja też, ale dzięki wam bardzo serdeczne, uratowałyście nas. Chyba nawet uratowałyście nam życie. Nie wiem, co by się stało, gdybyśmy zostali w tej kapsule jeszcze pół dnia dłużej.
Byście po prostu tam siedzieli i tyle.
No, udusilibyśmy się, to było strasznie gorąco, a dzisiaj upał.
Dobra, nie marudzić.
No, Dobrze, dobrze.
Ale nam się przydarzyło.
No, to prawda. Wiesz co? Ja już wolę chyba być głodny i widzieć wszystko w kształcie pizzy. O, tak jak teraz. Spójrz przed lunetę, co widzisz?
Yy, widzę pizzę, a ty?
E, Ja widzę pizzę, a obok e, buteleczkę lemoniady.
Ale piękna wizja. Ja też tak wolę.
Wystąpili Pusinek, Lisek, Van Snake, McChicken. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a my się z Wami żegnamy. Pa, pa!